Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Dzieci Zdolne. Nazywam się Julia Krzysztofiak-Szopa i nagrywam się dla Ciebie po to, aby pokazać Ci, jak można dobrze, mądrze i fajnie wspierać ponadprzeciętne dzieciaki. Zarówno w szkole, jak i w domu. Sprawisz mi ogromną przyjemność, jeśli zasubskrybujesz ten podcast i zostawisz swoją ocenę. Zapraszam Cię też na stronę w w w kropka dzieci zdolne kropka p l, gdzie znajdziesz całą społeczność rodziców zdolnych. W dzisiejszym odcinku chciałabym porozmawiać z Wami o tym, czy każde zdolne dziecko to jest tak zwany dobry uczeń albo dobra uczennica. Bo przywykliśmy do takiego stereotypu, że zdolnym to znaczy prymus. Tak? W polskich realiach zdolny to jest dziecko, które przynosi nam na koniec roku świadectwo z czerwonym paskiem, które ma średnią pięć osiem, pięć dziewięć, sześć zero. To jest dziecko, które startuje w konkursach, olimpiadach, oczywiście najlepiej wygrywa je, przechodzi do kolejnych etapów, czyli właśnie taki e, prymus, prymusik mówiąc pieszczotliwie. Natomiast pewnie niektórzy z Was zdają sobie już z tego sprawę, a niektórzy może jeszcze nie. Nie wszystkie zdolne dzieci w taki stereotyp prymusa, dobrego ucznia się wpisują. I już ponad trzydzieści lat temu zdawali sobie z tego sprawę amerykańscy naukowcy George Betts i Maureen Neihart, którzy wyróżnili sześć profili zdolnych dzieci. I ja dzisiaj chciałabym trochę opowiedzieć Wam o tej ich teorii, tej, tej koncepcji sześciu profili zdolnych, aby trochę otworzyć też szerzej Wasze oczy na dostrzeganie takich cech dziecka zdolnego w dzieciakach, które być może wcale niekoniecznie spełniają takie oczekiwania czy stereotypy, które tradycyjnie my z tymi zdolnościami gdzieś wiążemy. Czyli nie przynoszą wcale czerwonych pasków i nie mają wysokiej średniej, a często na przykład mówią, że szkoła jest nudna albo jadą na przykład na trójach. I słuchajcie, sześć typów, o których mówili Betts i, i Neihart, to są, tutaj uwaga, tłumaczenie moje, typ prymusa, twórczego kontestatora, kameleona, wyrzutka, podwójnie wyjątkowego i autonomicznego. Więc oczywiście zacznijmy od prymusa. Oni nazwali go po angielsku The Successful, czyli odnoszący sukcesy. I jak pewnie sobie zdajecie sprawę, no aż dziewięćdziesiąt procent dzieci rozpoznawanych w szkole jako zdolne to są właśnie dzieci o tym profilu. One potrafią doskonale odnaleźć się w tym całym systemie oczekiwań, nagród i kar, bo po prostu rozgryzły ten system i one dobrze wiedzą, co się w szkole sprzedaje. I ponieważ one to dobrze rozumieją, rozumieją tę całą dynamikę szkolnych pochwał i nagród, no są posłuszne, grzeczne, dobrze się uczą, zdobywają dobre oceny i osiągają rzeczywiście te sukcesy akademickie.
Dzięki temu oczywiście stają się często takimi pupilkami dorosłych, w szczególności nauczycieli, rodziców, dla których są powodem do dumy. No i słuchajcie, prymusi zachowują się tak, aby spełniać oczekiwania. To znaczy zależy im na pochwałach i nagrodach od dorosłych, więc rzadko wykazują się jakimikolwiek problematycznymi zachowaniami. I to właśnie ten typ prymusa, takiego dziecka, które jest w system bardzo wdrożone i doskonale podąża za regułami tego systemu, my często wierzymy, że zdolny po prostu zawsze sobie poradzi. Tymczasem na zdolnych prymusów również czyhają pewne pułapki. Otóż jak to zdolne dzieci, często prymusi po prostu nudzą się szkołą i wówczas często obierają strategię tak zwanej linii najmniejszego oporu. A ponieważ ich rozwój zależy głównie od kierunku, jaki im wyznaczają dorośli, to takie dzieciaki zamiast dążyć do własnych celów i rozwijać własne pasje, opierają się na spełnianiu wymagań nauczycieli. A więc jeżeli te wymagania nie są bardzo wysokie, w jakiś sposób tych dzieciaków no, nie challenge'ują, mówiąc brzydko po staropolsku, to te dzieci opierają się tylko i wyłącznie na tym minimum, które jest od nich wymagane. Odnoszą więc sukcesy szkolne w ramach tego, co jest od nich oczekiwane, ale niestety nie budują i nie rozwijają takiej własnej autonomii. Prymusi wydają się mieć bardzo wysoką samoocenę, bo są po pierwsze konsekwentnie chwalone za osiągnięcia, po drugie są często też popularne w grupie rówieśniczej, no więc mają dzięki temu wysoką pozycję społeczną. Te dzieciaki polegają na systemie, ale niestety często nie są świadome swoich braków, bo te zewnętrzne pochwały, czyli właśnie szóstki, nagrody, czerwone paski, wzmacniają w nich poczucie, że to spełnianie oczekiwań świata zewnętrznego w zupełności wystarczy. I wiecie, w tym nie ma tak naprawdę nic strasznego. To znaczy my wiemy, że dzieci prymusi często wyrastają na bardzo kompetentnych dorosłych, którzy świetnie sobie w życiu radzą i osiągają sukcesy i zawodowe, i rodzinne, i prywatne, osobiste, ale czasami na dorosłych o dość ograniczonej wyobraźni. Oni świetnie funkcjonują w społeczeństwie, ale jednak ich potencjał i uzdolnienia nie rozwijają się w pełni. To znaczy tak jakby gdzieś po drodze w szkole ginęła ich kreatywność i niezależność. I teraz Neihart i, i, i Betts sformułowali też takie rady dla rodziców, nauczycieli czy bliskich, którzy gdzieś odpowiadają za, za rozwój takiego dziecka zdolnego o profilu prymusa. I oni mówią tak, słuchajcie, dawajcie prymusom więcej niezależności i wolności. Twórzcie im okoliczności, w których prymus po prostu musi podejmować ryzyko, bo okoliczności, w których nie jest tak naprawdę jasne, jakie oczekiwania, cudze oczekiwania on ma spełnić. Pozwólcie im na przyspieszony albo wzbogacony program edukacji szkolnej, który będzie rozszerzał ich strefę komfortu.
Zachęcajcie też prymusów do eksplorowania własnych, nienarzuconych zainteresowań. Nawet jeżeli wydają się wam bardzo odległe od tego, co, co waszym zdaniem oni powinni robić, czy co waszym zdaniem jest jakimś najsensowniejszą ścieżką rozwoju dla prymusa. Prymus musi, czy powinien być w stanie poeksplorować i samodzielnie odkryć to, co jest jego pasją, gdzie czuje się mocny, najlepszy, w czym idzie mu bardzo dobrze i co sprawia mu olbrzymią przyjemność. Więc miejcie też zaufanie, że taki prymus sobie tę pasję samodzielnie gdzieś odnajdzie i unikajcie takiego sterowania ich rozwojem. Drugi typ, o którym mówili Betts i Neihart, to jest typ challengera. Oni go nazwali po angielsku The Challenging, a ja go sobie tak tłumaczę jako twórczy kontestator. I wiecie, wiele systemów szkolnych w ogóle nie identyfikuje uzdolnień u dzieci, które są twórczymi kontestatorami. Oni się charakteryzują tym, że są niesłychanie kreatywni, są obdarzeni ogromną wyobraźnią, ale dorosłym wydają się często uparci, niegrzeczni, sarkastyczni, aroganccy, niewychowani, no po prostu definitywnie niezdolni, nie dzieci, z którymi chcesz pracować, dlatego że spełniają oczekiwania dorosłego świata, tylko takie dzieci właśnie buntownicze i kontestujące. No i wiecie, zdolni często podważają autorytety i kwestionują publicznie na przykład nauczycieli w szkole. No, kwestionują też oczywiście rodziców i wszelkich innych dorosłych, którzy gdzieś usiłują ich wdrożyć w swój sposób myślenia. Zdolni kontestatorzy po prostu mają do tego wszelkie kompetencje intelektualne, poznawcze, żeby często po prostu no, nawet przewyższać swoją wiedzą czy sposobem rozumienia świata tych, którzy próbują z kolei ich na siłę do czegoś dopasować. Twórczy kontestatorzy nie dopasowują się do systemu społecznego i niestety przez to nie potrafią wykorzystać go na własny użytek, w przeciwieństwie właśnie do prymusów. No i przez to też oni nie dostają pochwał ani nagród w szkole, a ich interakcje w szkole i w domu bardzo często polegają po prostu w głównej mierze na konfliktach. Wiecie, wyobraźcie sobie zdolne, wysoce inteligentne dziecko, które właśnie podważa autorytety i jest przez to e, traktowane jako niegrzeczne i uparte i nie dostaje właśnie żadnych e, pochwał. No więc dzieci o tym profilu czują się bardzo sfrustrowane tym, że szkoła nie zauważa ich zdolności, że nie docenia ich twórczości, e, możliwości, takiego potencjału intelektualnego, no generalnie tym, że nie są w ogóle doceniane.
W wyniku tego twórczy kontestatorzy często zmagają się po prostu z niską samooceną. Mogą czuć się wykluczone ze swojej szkolnej społeczności, e, zwłaszcza przez, przez dorosłych, przez nauczycieli. Niektóre prowokują swoich kolegów, aby zdobyć ich uwagę, ale przez to są niemile widziane na przykład w zabawach grupowych. Ale czasami jest wręcz przeciwnie, to znaczy ich takie sarkastyczne, niemalże bezczelne poczucie humoru, taki sarkazm imponuje rówieśnikom i przez to, jak to się mówi, rozwala pracę wychowawczą nauczycieli. Oczywiście wcale nie ku uciesze nauczycieli. Pomimo swojej takiej kreatywności i skłonności do tworzenia, dzieciaki tego typu drugiego, twórczy kontestatorzy, często mają bardzo negatywny obraz siebie. I to sprawia, że wiecie, no, grozi im ryzyko wpadnięcia na przykład w uzależnienia, w zachowania przestępcze, ale częściej takie wpadnięcia w zachowania autodestrukcyjne, które pozwalają im jakoś odreagować ten negatywny, kiepski obraz samego siebie. Rodzice starszych nastolatków typu czwartego, o których później będę mówić, takich antysystemowych dzieciaków, często wskazywali na to, że wcześniej ich dzieci były właśnie tego typu twórczy kontestator. Jeżeli masz takiego twórczego kontestatora w klasie albo w domu, albo w swojej szkole, to przede wszystkim akceptuj go i próbuj zrozumieć jego perspektywę najlepiej jak tylko potrafisz. Jeśli jesteś rodzicem takiego dziecka, to bądź adwokatem jego potrzeb w szkole. Pozwól mu eksplorować własne zainteresowania, ale jednocześnie zapewnij mu takie środowisko i nauczycieli, którzy są w stanie zauważyć te jego ponadprzeciętne możliwości i zrozumieć jego potrzeby, tak aby minimalizować to ryzyko, że właśnie dziecko będzie zupełnie niedoceniane, zupełnie niezauważane, no i przez to, że będzie rosła w nim frustracja. Pomóż też dziecku usprawnić jego umiejętności komunikacyjne i społeczne, bo wiecie, no, można być wybitnie zdolnym, ale jednocześnie wszyscy funkcjonujemy w jakimś świecie społecznym, gdzie są bardzo różni ludzie i również twórczy kontestator, jeżeli chce umieć o siebie, o swój własny interes w przyszłości zadbać, powinien nauczyć się jednak komunikować skutecznie i niezależnie od tego, z kim się komunikuje. Więc tutaj jakieś treningi umiejętności społecznych, takie treningi empatii będą jak najbardziej dużą wartością dla twórczego kontestatora, zwłaszcza na takim wczesnym etapie jego rozwoju. Trzeci typ, o którym mówią Betts i Neihart, to kameleony. Oni go nazywają po angielsku The Underground. Dzieci tego typu ukrywają swoje uzdolnienia i wrażliwość przed resztą, a w szczególności przed rówieśnikami. Kameleony pragną, zresztą słuchajcie, każde dziecko pragnie przynależności do jakiejś grupy, natomiast kameleony pragną jej bardzo silnie, takiej przynależności do grupy rówieśniczej A jeżeli grupa rówieśnicza nie ma dużego poważania wobec ich uzdolnień, wyobraźni czy ciekawości świata, no to co takie kameleony robią? Otóż one będą udawać, że są normalne, że są całkowicie zwyczajnymi, najnormalniejszymi na świecie dziećmi. I bardzo często dotyczy to zdolnych dziewczynek, które wchodzą w okres dojrzewania, czyli gdzieś między jedenastym a szesnastym rokiem życia. Choć oczywiście zdolnym chłopcom to też zdarza się całkiem często. Ten okres dojrzewania u dziecka, kiedy, kiedy ta potrzeba przynależności staje się bardzo silna, jest właśnie takim największym ryzykiem, bo wtedy nagle okazuje się, że zdolne dziecko o takim profilu kameleona po prostu przestaje z dnia na dzień niemalże poważnie traktować swoje dotychczasowe pasje, olewa swoje zainteresowania, dlatego że wierzy, że właśnie dzięki temu uzyska uznanie kolegów i koleżanek, którzy są na przykład mniej uzdolnieni, których to zupełnie nie interesuje. Nie? I często taka transformacja dokonuje się zupełnie znienacka, także rodzice są po prostu zaskoczeni, tak samo nauczyciele, bo nagle uczeń był bardzo zmotywowany, intensywnie zainteresowany jakąś twórczością czy, czy nauką i nagle po prostu z dnia na dzień zupełnie to traci, jakby ktoś to wyłączył. Wiecie, dzieci typu trzeciego, które, czyli właśnie kameleony, czują się często bardzo niepewnie i lękowo, bo ich zmieniające się nagle potrzeby, kiedy ta akceptacja przez rówieśników, przez jakąś swoją własną, swoje własne stado, plemię jest taka, taka ważna, no to yy, okazuje się, że to jest w konflikcie z oczekiwaniami rodziców i nauczycieli, którzy przyzwyczaili się, że przecież ty jesteś zdolny, tak? Przecież ty grasz na fortepianie, przecież ty yy, startujesz w konkursach informatycznych. I dorośli często, kiedy zderzają się z taką nagłą transformacją, to reagują w sposób, który jeszcze bardziej wzmaga opór i wyparcie właśnie u takiego kameleona. Teraz, jeżeli macie tendencję do wywierania nacisków na dzieci, aby kontynuowały swoją edukację w taki dotychczasowy sposób, czyli czytaj te książki dalej, to ćwicz dalej na tym pianinie, ale nie uwzględniacie tego, jak one rzeczywiście się z tym czują, no to może się pojawić problem i takie osłabienie więzi komunikacji z takim dzieckiem. Dlatego, kiedy taka potrzeba nagle właśnie tej akceptacji przez grupę, ona się może nagle wydać bardzo silna w trakcie okresu dojrzewania, ale może też wcześniej. Więc akceptuj tę nową potrzebę dziecka, mimo że do tej pory ona wydawała się nie być wcale tak silna, nie? Daj mu czas na eksplorację tego, co dla niego w tym momencie jest ważne. Pozwól mu na jakąś przerwę w tym uczestnictwie w dodatkowych zajęciach, w tym rozwijaniu swoich pasji, zainteresowań czy, czy uzdolnień, jeżeli ono tego w tym momencie potrzebuje. Zapewnij mu też z drugiej strony takie środowisko, w którym dziecko na przykład może osiągnąć tą akceptację przez grupę i tę, realizować sobie tę potrzebę przynależności, ale bez konieczności porzucania swoich pasji. Czyli taką grupę, gdzie po prostu są inne dzieciaki, które gdzieś podzielają podobne obszary zainteresowań. Ale najważniejsze to zaufaj dziecku i pozwól mu samodzielnie odkrywać swoje priorytety, Bez presji, bez wywierania takich nacisków na to, aby kontynuowało swoje istnienie i edukację w dokładnie taki sam, identyczny sposób jak wcześniej. Typ czwarty, który Betts i Neihart nazywają dropout, to jest typ, z którym, którego nazwę miałam, przysporzyła mi najwięcej problemów, jeśli chodzi o przetłumaczenie. Ja, tak wiecie, nazwałabym go po prostu wyrzutkiem, to znaczy The Dropout to jest ktoś, kto z jednej strony został wyrzucony z jakiegoś systemu, ale też jednocześnie sam chciał się z niego wyautować. Moglibyśmy go też nazwać antysystemowcem albo outsiderem, ale w jakiś sposób to jest taki, no, dropout, po prostu ktoś, kto wypadł. Dzieci tego typu, typu czwartego, one są na dorosłych bardzo złe. Dlaczego? Ano dlatego, że system stworzony przez dorosłych od zawsze nie zaspokajał ich potrzeb poznawczych i konsekwentnie je odrzucał. I właśnie tacy odrzuceni, odrzut, wyrzutki dają wyraz tej złości albo poprzez zachowania depresyjne i takie odcięcie się, albo też wyładowując się emocjonalnie zachowaniami wręcz agresywnymi. Bo dzieci typu czwartego, dzieci o tym profilu, to są dzieci, które nigdy nie zostały zdiagnozowane jako zdolne albo zostały zdiagnozowane już za późno, bardzo późno. Bardzo często tak się dzieje dlatego, że dzieci typu czwartego mają zainteresowania, które są galaktycznie po prostu odległe od rzeczywistości szkolnej. I przez to one w szkolnym środowisku kompletnie, ale to zupełnie nie doświadczają uznania, nie mówiąc już o jakimś tam wsparciu w rozwoju, nie? Więc szkoła wydaje się takim dzieciakom zupełnie po prostu bezsensowną stratą czasu, a czasem nawet miejscem wrogim. Jestem w stanie sobie wyobrazić, że dziecko, które ma, które nie doświadcza kompletnie jakiegokolwiek uznania w swoim środowisku, przeżywa tam absolutny koszmar, nie? Więc większość odrzuconych to są takie starsze nastolatki, chociaż zdarzają się też młodsze dzieci i to odrzucenie manifestuje się na przykład tym, że on, oni zaczynają wagarować albo odcinają się psychicznie i emocjonalnie od szkoły, po prostu tak, żeby nie czuć tego, że są tam tak kompletnie niezauważani, niedoceniani. Tak jak mówiłam wam wcześniej, no dzieci i młodzież typu czwartego to są dzieci zdolne, które albo w ogóle nie zostały zdiagnozowane, albo zostały zdiagnozowane bardzo późno. Nie, żyje w nich, tak kiełkuje i dojrzewa w nich taka złość i uraza jako odpowiedź na poczucie odrzucenia i zaniedbania przez tak zwany system. Ich poczucie własnej wartości jest niskie. One potrzebują przede wszystkim bardzo bliskiej relacji z dorosłymi, którym mogą zaufać i którzy dostrzegą to, kim te dzieciaki naprawdę są. Często w takich sytuacjach zarówno dziecko, jak i rodzice powinni skorzystać ze wsparcia terapeuty. Rekomenduje się także psychodiagnostykę dla dziecka i indywidualną współpracę dziecka z psychologiem, Ale wiecie, jeżeli dziecko już doszło do takiego poziomu odrzucenia, takiej decyzji, że się odcina od systemu, który go w żaden sposób nie dostrzega, to tutaj dla takiego dziecka program szkolny, taki tradycyjny, szablonowy, systemowy po prostu nie działa, więc potrzeba pracy zarówno całej rodziny z psychologiem czy, czy z terapeutą, ale także dziecka. Myślę, że tutaj jeżeli jeszcze nie, nie doszło do takiej sytuacji, że twoje dziecko kompletnie neguje potrzeby szkoły i odcina się od edukacji formalnej, to warto mu zapewnić jakieś możliwości edukacyjne poza środowiskiem szkolnym, nie? I, i pozwolić mu dogłębnie wnikać w obszary, które go interesują, ale niekoniecznie w, w, na siłę w, wciskać do szablonowego, tradycyjnego programu, bo to tylko i wyłącznie pogłębi tę antysystemowość, niechęć i, i złość, która u takich odrzuconych dzieci często bardzo jest dominującym uczuciem. Piąty typ, o którym mowa w artykule, to tak zwani podwójnie wyjątkowi. I wiecie, ten termin podwójnie wyjątkowy, on już to coraz częściej się pojawia w literaturze pedagogicznej, nawet w Polsce, a odnosi się on do dzieci, które poza uzdolnieniami wykazują także jakieś niepełnosprawności albo deficyty, albo trudności po prostu w innych obszarach. Większość takich dzieci nigdy nie jest identyfikowana jako zdolne, bo system szkolny i też taki system wspierania rodzin skupia się przede wszystkim na ich słabościach, nie? Ignorując zupełnie te mocne strony. Potrzeby takich dzieci są często ignorowane, no bo one są postrzegane przede wszystkim jako potrzebujące działań naprawczych. Dzieci typu piątego często w ogóle się nie wykazują właśnie tymi czerwonymi paskami i wysokimi średnimi, które szkoły identyfikują tak standardowo jako symptomy uzdolnień, a natomiast mogą mieć trudności na przykład z pisaniem, z czytaniem, z regulacją emocji, z kontrolą zachowania, ze skupieniem uwagi, czy nawet z rozumieniem poleceń. Nie? I tutaj takie szczególnie często wpadające w tę pułapkę są dzieciaki na przykład z A D H D, dzieciaki z dysleksją, dzieciaki w spektrum autyzmu. Jak sobie wyobrażacie, dla, dla dziecka, które ma ponadprzeciętny poziom inteligencji i takie dosyć rozbudzone potrzeby poznawcze, a jednocześnie jest przede wszystkim etykietowane jako to nie, szkolne, szkolne dziecko z potrzebami specjalnymi, no to ono jest okropnie tym zestresowane, nie? Bo funkcjonowanie w typowej szkole nastręcza im trudności i jest źródłem stresu, a mimo to ich potrzeby poznawcze i sposób myślenia wykraczają daleko poza takie normy dla wieku. Tym bardziej więc ten dysonans sprawia, że one czują się kompletnie zniechęcone, zakłopotane, sfrustrowane, bezbronne i również odrzucone. Dzieci takie mogą nie akceptować wcale tego, że mają w czymś trudności. One bronią się przed tym, wierząc, że nauka i szkoła po prostu są głupie i nudne. I niekiedy nawet potrafią poniżać innych, aby gdzieś tam desperacko podbudować swoją zaniżoną samoocenę. Desperacko chcą też unikać porażek i są nieszczęśliwe, nie mogąc spełnić swoich własnych oczekiwań wobec siebie.
Takie dzieciaki podwójnie wyjątkowe bywa też, że zmagają się z takim własnym poczuciem nieadekwatności, no i przez to często są niecierpliwe, krytyczne i z trudem reagują na, na feedback. Teraz to, co jest ważne dla rodziców i nauczycieli takich podwójnie wyjątkowych dzieci, to jest przede wszystkim rozpoznać i zdiagnozować nie tylko trudności, deficyty czy niepełnosprawności takiego dziecka, ale też jego uzdolnienia, nie? Dlatego warto być, trochę rozszerzyć swój sposób myślenia i nawet w kontekście dzieci z zespołem Aspergera rozumieć to, że okej, być może dziecko jest w spektrum autyzmu, ale jednocześnie jest na przykład ponadprzeciętnie uzdolnione, czy tak rozbudzone w innych dziedzinach. Kiedy już wiemy, jakie one mają zarówno trudności, jak i uzdolnienia, warto być adwokatem takiego dziecka w szkole. I to znaczy po prostu wyjaśnij nauczycielom, w jakich obszarach, czego dokładnie twoje dziecko potrzebuje. Zapewnij też dziecku wsparcie w obszarach, w których ono ma deficyty, ale nie rezygnuj ze wzbogacania jego rozwoju tam, gdzie ono potrzebuje czegoś ekstra. Czyli nie szufladkuj dziecka tylko i wyłącznie w deficytową szufladkę. Pamiętaj, że ono jest podwójnie wyjątkowe, czyli potrzebuje też czegoś ekstra tam, gdzie właśnie ma swoje supermoce. Szósty typ wyróżniany przez naukowców to tak zwani niezależni czy autonomiczni uczniowie. Tutaj warto powiedzieć, że bardzo nieliczne zdolne dzieci wykazują się takim autonomicznym stylem w dzieciństwie, chociaż czasami rodzice mogą już zauważać symptomy w domu. I oni są trochę podobni do prymusów, troszeczkę, podobnie, podobnie jak oni e, nauczyli się efektywnie funkcjonować w szkolnym systemie, to znaczy rozumieją ten system i wiedzą, co w nim się sprzedaje i za co są nagrody i za co są pochwały. Ale w przeciwieństwie do prymusów, o którzy stosują strategię linii najmniejszego oporu, to niezależni, ci autonomiczni nauczyli się wykorzystywać system do tworzenia sobie coraz to nowych szans i możliwości rozwojowych. To jest tak, że oni trochę go przechytrzyli, to znaczy autonomicznie oni nie pracują dla systemu, oni sprawiają, że ten system pracuje dla nich. Jak to, jak oni to robią? Otóż słuchajcie, niezależni mają przede wszystkim bardzo silne, pozytywne przekonania na swój własny temat, dlatego że ich potrzeby poznawcze i emocjonalne są konsekwentnie zaspokajane w domu od wczesnego dzieciństwa, w rodzinie, w środowisku właśnie takim szkolnym. Oni odnoszą swoje sukcesy, otrzymują pozytywną uwagę i wsparcie też nie tylko z uwagi na swoje dokonania, ale tak po prostu bezwarunkowo. I dzięki temu takiemu poczuciu bezpieczeństwa, które to ta bezwarunkowa akceptacja własnego środowiska im daje, oni są potem po prostu szanowani przez dorosłych i rówieśników i niekiedy nawet bardzo chętnie pełnią funkcje przywódcze w jakichś swoich takich mikroplemionach, mikrospołecznościach. Niezależni charakteryzują się tym, że oni sami sobą kierują.
Czyli sami wymyślają sobie swoje własne cele, sami kierują tym, jakie kroki osiągają do tych celów. Dlatego, że oni czują się pewnie i bezpiecznie projektując sobie te swoje własne ścieżki rozwoju. Oni akceptują siebie i są skłonni podejmować ryzyko. Nie? Oni mają bardzo wysokie poczucie takiej osobistej mocy, siły i sprawczości i wierzą, że po prostu mogą samodzielnie zmieniać swoje życie i nie polegają w tym na innych, nie polegają w tym na ocenach, na zewnętrznych opiniach, na tym, czy są lubiani, na tym, czy dostali czerwony pasek na świadectwie, czy też czy wygrali albo wystartowali w jakimś konkursie. Oni potrafią swobodnie i pewnie wyrażać swoje uczucia, cele i potrzeby i dzięki temu tak naprawdę bardzo zdrowo idą z tą swoją, z, z tymi swoimi zdolnościami przez mm, życie, najpierw przez te etapy edukacyjne, a potem przez dorosłość. Natomiast to też jest tak, że oni się często zmagają z pewną trudnością, mianowicie z tym, że szkoła często zabiera im czas i taką przestrzeń mentalną na zajmowanie się tym, co oni naprawdę kochają robić i tym, w czym są mocni, co lubią. Mówię tutaj o pasjach i zainteresowaniach. Więc tutaj taka strategia dla rodziców i nauczycieli to jest przede wszystkim, aby tworzyć dziecku okoliczności do eksplorowania własnych pasji, ale też, aby pozwalać mu się przyjaźnić z ludźmi w różnym wieku, nie? Bo taki niezależny, zdolny człowiek, młody, ma często dużo większą łatwość nawiązania relacji z osobą dorosłą czy z osobą starszą, która się również daną dziedziną interesuje, aniżeli szukania na siłę takich osób w grupie rówieśniczej. Ja więc pozwólcie mu, pozwólcie im przyjaźnić się z ludźmi w różnym wieku, również ze starszymi. Pozwólcie mu na przyspieszoną albo wzbogaconą edukację i pozwólcie mu dogłębnie studiować dziedziny, które je interesują, jeżeli to jest to, czego takie dziecko akurat potrzebuje. I tak kończąc już ten przegląd sześciu profili zdolnych dzieci, o których mówili Neihart i Betts, chciałabym tylko podkreślić, że ważne, by pamiętać, że te typy, profile są bardzo płynne. To znaczy, to nie jest tak, że dziecko się rodzi i jest typu trzeciego, albo typu piątego, albo typu drugiego. Nie, dzieci mogą w trakcie swojego rozwoju, w trakcie okresu dorastania, dojrzewania przechodzić z jednego profilu w inny. Dlatego ważne jest, żebyście pamiętali, że każdy z tych profili wymaga nieco innego wsparcia, o którym wcześniej mówiliśmy. Jeżeli miałaby być jakaś jedna rzecz, o której chciałabym, abyście pamiętali po tym odcinku, to to, że nie każdy zdolny musi koniecznie być prymusem. Dlatego proszę Was, miejcie oczy szeroko otwarte, starajcie się dostrzegać uzdolnienia, potrzeby poznawcze, takie pobudzenie intelektualne, także w dzieciach, które tych piątek, szóstek i czerwonych pasków do domu wcale nie przynoszą. Uczcie też nauczycieli być bardziej wrażliwymi właśnie na potrzeby poznawcze dzieciaków, które niekoniecznie spełniają ten stereotyp prymusa.
Dziękuję Ci, że wysłuchałaś, wysłuchałeś tego odcinka. Jeżeli uważasz, że był wartościowy, zasubskrybuj proszę ten podcast i zostaw też swoją ocenę. Zapraszam Cię też na stronę w w w kropka dzieci zdolne kropka p l, gdzie znajdziesz całą społeczność rodziców zdolnych dzieci. Tymczasem do usłyszenia w kolejnym odcinku.